Dzień dobry. Dzisiaj powiem o komponowaniu ubioru z długą sukienką w kwiaty. Jeżeli taka sukienka ma kwiaty na ciemnym tle, to możemy wykorzystywać ją także do stylizacji jesiennych bądź przejściowych, letnio-jesiennych. W tym przypadku mamy sukienkę na granatowym tle. Są to motywy kwiatowe w różnych odcieniach niebieskości, od turkusu po błękity. A więc dobierając inne elementy garderoby, kierowałam się przede wszystkim tą kolorystyką, która już jest we wzorach. Dopasowałam do tego ciepły sweter w kolorze turkusowym, a żeby te dwa elementy spiąć ze sobą, dodałam jeszcze do tego pasek granatowy. Do zestawu dopasowałam także biżuterię, a więc mamy tutaj długie, lekkie, zwiewne kolczyki w formie piór, także w tym odcieniu granatowym. I co ważne, tutaj włosy postanowiłam upiąć do góry po to, aby nie opadały na ramiona i nie konkurowały o uwagę z kolczykami. A więc mamy tutaj długie kolczyki wyeksponowane na tle długiej, smukłej szyi. Co ciekawe, taki zabieg upięcia włosów, długich kolczyków i zestawu dość monochromatycznego yy, pozwala nam wydłużyć i wysmuklić sylwetkę, a więc dodajemy w sobie w ten sposób optycznie parę centymetrów wzrostu. Do tego zestawu dopasowałam także kilka bransoletek o zróżnicowanej fakturze, jednak z tym wspólnym mianownikiem kolorystyki utrzymanej w niebieskościach. Do tego dopasowałam także czarne kozaki na obcasie, które tylko delikatnie wyzierają spod dość długiej sukienki. I w ten sposób wygląda moja wysmuklająca, wydłużająca optycznie sylwetkę interpretacja długiej sukienki w kwiaty. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.